Nie będzie można.
Daję przykład. W Chocianowie znam małżeństwo. Adoptowali synka. Synek stał się homosiem, pedałem.
Ja pierdolę. Serio tacy kurwa księża istnieją?
Poszedł do szkoły do Zielonej Góry. Stary cap pedał go dorwał i przecwelował syna.
Ja pier...
I został homosiem. Zaczęło mu się to podobać.
Co to kurwa jest?
Tak to jest. To pytaj teraz ten fachowiec od spraw kościoła religijnych, homoś, P Z, pedałek, typ męski czy żeński w spółkowaniu dwóch pedałów.
Ja pierdolę.
I powiem to stąd wprost. Otwór odbytowy służy mu do tego, żeby tam ktoś właził i pchał, czy on włazi i pcha komuś?
Ja pierdolę.
Jaki to typ? I to jest fachowiec od spraw kościoła, pisania w gazecie W. Takim się stał, czy takiego już zdążył kogoś zrobić? Z niewinnego chłopca, homosiem, bo mu w nie tę dziurę coś pchał, a ten
Ja pierdolę.
No co?
stoi se robi zdjęcia, nawet nie podziękuje.
Zapalili bijem, nie?
Wcale się nie dziwię, że ich tak bronisz, jak go.
Homoś, pedał?